To hybryda ładowana z gniazdka o całkiem pokaźnej mocy. Nowy, tak skonfigurowany wóz kosztuje trzysta dwadzieścia tysięcy złotych. Egzemplarze demonstracyjne można kupić o mniej więcej sześćdziesiąt tysięcy taniej. To jest tak naprawdę jedyna różnica wizualna pomiędzy normalnym.
Tak, tak.
Gniazdo Type dwa. Co to znaczy? To znaczy, że możesz to ładować ze wszystkich miejskich ładowarek. One są teraz zestandaryzowane na Type dwa. Kabel jest zwykle przy ładowarce, więc nic nie musisz tam wyciągać z bagażnika, kręcić.
Dokładnie, dokładnie.
Chyba że w domu sobie to podłączasz, to też wisi gdzieś w garażu kabelek. Cyk. I warto o tym pamiętać, żeby ten samochód na noc podłączać, żeby mieć więcej mocy, więcej.
Świetnie.
Ja kocham te hybrydy, które dają nie tylko ekonomikę jazdy, ale, ale też po prostu kopa, bo to ma trzysta dziewięćdziesiąt koni tej sumarycznej mocy.
Dokładnie. Bardzo podobny środek w, każdej, w każdym samochodzie marki Volvo właśnie ten środek jest zunifikowany, to jest fajne właśnie, że, że wiemy, co jest w którym miejscu.
Mhm. Mhm.
Także tak, tak, tak.
Pionowy tablet też pewnie miałeś okazję już z niego pokorzystać, prawda?
Miałem dosyć e, urządzenie m, takie ciekawe, trzeba się z nim zaprzyjaźnić, ale, ale uważam, że bardzo pomocne i ten menu potem jest już intuicyjne.
Fotele mogą być bardziej płytkie albo bardziej głębokie. Mogą być wentylowane, a kiedy są kubełkowe w wersji tej R-Design, są wtedy bez wentylacji. No i diabeł tkwi w szczegółach, nie? Tutaj tych detali masz bardzo dużo. Całą deskę rozdzielczą masz skórzaną, poprzeszywaną, kierę tak samo, fotele tak samo. I to, co właśnie wygląda nam tutaj z tego zestawu audio, czyli kewlarowe, żółte membrany głośników. Naprawdę nie jest to tanie, ale daje nieprawdopodobny efekt. Słuchałeś tego zestawu już kiedyś?
E, kiedyś tak e, i uważam, że jeden z lepszych.
No. Co ważne, masz tutaj napęd na cztery koła, ale nie masz wału napędowego w ogóle, bo za napęd tylnej osi odpowiada silnik elektryczny o mocy do osiemdziesięciu ośmiu koni mechanicznych, a tu z dwulitrowej benzyny z turbosprężarką i z kompresorem masz trzysta dziewięć koni. W sumie trzysta dziewięćdziesiąt kucy.
Czyli musi być moc.
Tak więc co do ceny Piotrek się nie określił. Chętnie kupi auto za dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ale jeśli będzie warto, dorzuci kolejne sto tysięcy. Szwedzka hybryda mieści się w tych widełkach. X C sześćdziesiąt T osiem ma silnik o pojemności zaledwie dwóch litrów, mimo to dzięki turbinie i elektrycznemu zastrzykowi mocy do setki rozpędza się w niewiele ponad pięć sekund. Hybrydy w mieście są bardzo oszczędne, ale ten wóz na autostradzie z przyczepą będzie spalał około dwunastu litrów na setkę. Bagażnik, wspomniane torby pomieści, a wnętrze zapewni odpowiedni luksus nawet na najdłuższe trasy.